Czuwaj, druhowie. Zapraszam Was na krótki filmik o systemie Pryzmat, który podsumuje całą naszą grę, która właśnie o nim była. Robimy chwilę odpoczynku, takie dziesięć sekund. Niech każdy usiądzie, niech każdy znajdzie sobie takie miejsce, że mógł obejrzeć filmik w spokoju, tak żeby go dokładnie wysłuchał. Dobra, jak mówimy o systemie Pryzmat, to najpierw trzeba powiedzieć taką jedną starą definicję. Ile zuchmistrzów, tyle pryzmatów. Każdy z nas trochę inaczej go interpretuje, ale najważniejsze jest to, żeby go robić i żeby spojrzeć, co tak naprawdę jest ważne w tym systemie Pryzmat. Niech każdy spróbuje przynajmniej jedną rzecz znaleźć, którą może wykorzystać w pracy z gromadą. Więc tak, nasza gra była podzielona na trzy fazy. Pierwsza faza, zaplanuj rok pracy, czyli taki powiedzmy wrzesień, no nie? Kiedy wszystko zaplanujemy. Później faza druga, realizujemy rok, czyli od powiedzmy gdzieś października do kolonii. I później trzecia faza, po kolonii podsumowujemy rok. Czyli to jest cały nasz rok pracy. Można powiedzieć, że to mógł być rok nasz przyszłej pracy, ten, który będzie po wakacjach. Zacznijmy od fazy planowania. No i teraz tak, system Pryzmat. Jak mówimy o systemie Pryzmat, to powiedziałem, że muszą być powiedzmy spełnione jakieś warunki. To tak, każdy pryzmat jest dobry, o ile po pierwsze, tak jak mówi pierwsza definicja, spójrz sobie teraz na nią, daje nam indywidualny rozwój każdego zucha. To jest ważne, że jest wpleciony każdy zuch. Każdy zuch jest uwzględniony w planie. Druga definicja, ona jest taka bardziej organizacyjna. Ona nam mówi, co będzie w systemie Pryzmat. No system Pryzmat zawiera tak, charakterystyki, cele, sprawności oraz cykle. I ta druga definicja jest o tyle fajna, że od razu pokazuje nam, co będziemy robić. Zatem przejdźmy do tego. Ten obrazek, tu jest się dużo dzieje. Spójrz teraz na telefon. Jest tutaj dużo rzeczy składowych, które tak naprawdę określają, co musimy zrobić, żeby powstał nam cały system Pryzmat. No to lecimy. Spójrz tutaj. Mamy zucha indywidualnie. Robimy mu charakterystykę. Z tej charakterystyki dostajemy sprawności. Później drugi krok. Patrzymy na zuchę jako grupę, czyli robimy charakterystykę i na podstawie charakterystyki wyznaczamy cele i z nich dostajemy górki, górki, czyli cele i sprawności. I później bierzemy trzecią charakterystykę, charakterystykę kadry. I z nich mamy cele. No i teraz tak, my bierzemy sobie te wszystkie cele, bierzemy te sprawności, wrzucamy do mojego ulubionego shakera i teraz tak, miksujemy. Miksujemy tego shakera i rozplanowujemy rok. Bierzemy sobie małe kubeczki i do każdego kubeczka wrzucamy trochę celi, trochę cykli. I później dodajemy słomkę, czyli fabułę, tak żeby dał radę to wypić, czyli przeprowadzić.
Ok, system pryzmat. Spójrzcie, on jest tak zaplanowany, że mamy sobie zucha. Zuch jest naszą, powiedzmy, taką wiązką światła. I my patrzymy przez ten pryzmat i widzimy, że zuch to nie jest taka jedna osoba. To jest osoba, którą można by tak trochę podzielić na parę sfer. W każdym kolorze, tak jak są sprawności. Czerwony – rozwój emocjonalny i duchowy. Żółty – społeczny i patriotyczny. Zielony w przyrodzie, niebieski we wspólnocie domowej i fioletowy w grupie rówieśniczej i taki artystyczny, hobbystyczny, bym powiedział. To, co jest taką, taką rzecz, którą trzeba zauważyć, to spójrzcie. Ten pryzmat się rozszerza, no nie? Ta wiązka się rozszerza. To oznacza, że tak, zuch na pierwszą gwiazdkę musi być, powiedzmy, dobry, tak powiedzmy, w dziesięciu procentach. Później dru- na drugą gwiazdkę już musi być na przykład dobry w pięćdziesięciu procentach, a później na trzecią gwiazdkę już w stu procentach. To nie jest tak, że powiedzmy pierwsza gwiazdka równa się wiedzy z drugiej, a druga z trzeciej. Im idziemy dalej, tym są wyższe wymagania, tak jak w sumie we wszystkich stopniach harcerskich. Trochę o charakterystyce zucha. Spójrzcie, żeby mieć ten rozwój indywidualny, musimy zrobić charakterystykę. No i teraz tak, jak ją zrobić? Przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyś siadł i się zastanowił, jaki jest mój zuch. Najlepiej po prostu przypomnij sobie każdą sytuację, którą z nim pamiętasz. Dobra, Janek, jak idziemy grać w piłkę, to okej, to on bardzo walecznie gra. To znaczy o jakiejś jego cesze albo jakiejś umiejętności. I spróbuj sobie przypomnieć tak, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście sytuacji. Wszystko, co nie wiesz, przelewasz na papier. I później, jak będziesz miał to wszystko na papierze, to będziesz miał naprawdę sporą skarbnicę, żeby coś napisać o tym zuchu więcej i zaplanować jego dobry rozwój. Pamiętaj, że musisz zrobić taką charakterystykę, którą, która da ci trochę cech charakteru, trochę umiejętności i trochę tego po prostu, jaki jest. Ważne jest to, żeby do tych charakterystyk dopasować sprawności. Jak to robimy? Są charakterystyki gwiazdkowe. To jest tak, patrz sobie na książeczkę. Na początku każdego, każdego koloru są wymagania na gwiazdki. I jeżeli twój zuch ma pierwszą gwiazdkę, to patrzysz, co twój zuch w tym roku powinien zrobić, czyli powinien zrobić drugą gwiazdkę. Tam są po cztery, po trzy wymagania w każdym kolorze. I to twój zuch powinien spełnić. I określasz, czy daną rzecz twój zuch już spełnia, czy nie. Jeśli spełnia, to dajemy mu do tego sprawność. Jak nie, to nie. Potem bierzemy to wszystko, co my już sobie jako my wodzowie napisaliśmy o tych naszych zuchach i dopasowujemy trzy, cztery, pięć sprawności, które po prostu by rozwinęły tych zuchów. I stąd biorą nam się sprawności do, do cykli. Dobra, teraz charakterystyka metodyczna i wychowawcza. Ok, tutaj Jest coś takiego. Jak ją podzielić? Dzielimy tą charakterystykę na wychowanie i metodę. Wychowanie, czyli to jakby sobie stała pani Jadwiga w kącie na zbiórce i by spojrzała sobie na waszą gromadę i by sobie tak notowała. Ok, nasze zuchy lubią śpiewać. Śpiewają całkiem głośno. Nasze zuchy, no niestety one nie bardzo się słuchają swoich druhów, nie są posłuszne. E, te zuchy na przykład są bardzo pomocne, gdy był jakiś element, że coś trzeba pomóc, od razu pomagają. Czyli to dotyczy takiego tylko, jak w, w naszym codziennym życiu zachowuje się zuch. Charakterystyka metodyczna dotyczy wszystkiego, co daje nam Z H R. A co daje nam Z H R? Cały poziom wtajemniczenia. Mundur, chusta, znaczek, gwiazdka. Do tego powiedzmy dochodzą, dochodzi cała obrzędowość. Do tego dochodzi obrzędowość, poziomy wtajemniczenia i cała taka jakby otoczka, którą daje Z H R. Formy pracy na przykład przede wszystkim. Prawo zucha. I teraz warto sobie, powiedzmy, wypisać wszystko, co wiemy z tych rzeczy w takiej charakterystyce. My mamy, powiedzmy, specjalne pytania przygotowane, które później będziesz mógł sobie sprawdzić, które Ci po prostu pomogą, co zawrzeć w takiej charakterystyce. Dobra, teraz słowo o formułowaniu celów. Cel jest jak góra. Ty jesteś odkrywcą i musisz dojść do celu. Najpierw określasz sobie, na jaką górę chcesz wejść i co masz ze sobą. Czyli określasz swój problem. Zuchy cicho śpiewają, nie znają piosenek. Moim celem jest to, że zuchy będą znać teksty piosenek i będą chętnie śpiewać. No i teraz musisz wytyczyć ścieżkę, czyli musisz po prostu zaplanować parę aktywności, które zbliży cię do tego celu. Zrobimy śpiewniki. Na każdej zbiórce robimy śpiewanki. Pomożemy Kakofoniksowi nauczyć się śpiewać. Zdobędziemy sprawność śpiewaka, zdobędziemy sprawność śpiewaka. O, to się powtórzyło. I robimy te rzeczy i miejmy nadzieję, że nasze zuchy chętniej będą śpiewać. Dobra, harmonogram roku. Tak jak już powiedzieliśmy, jak już zdobędziemy sobie z naszych charakterystyk zuchów sprawności, jak już mamy te sprawności z charakterystyk zuchów, jak już mamy cele i sprawności z charakterystyk gromady, to bierzemy, miksujemy je, łączymy po dwie, po trzy sprawności do cyklu, dodajemy jeden, dwa cele metodyczne wychowawcze, dodajemy fabułę i rozlokowujemy to na każdy cykl. Dobra, teraz tak, faza druga, czyli realizacja planu. Nasz plan realizujemy na cyklach, czyli na zbiórkach, czyli w sumie konkretnie tak naprawdę to realizujemy je przez sprawności. I teraz powiemy sobie trochę o te sprawności, o tych sprawnościach, o zdobywaniu ich w ciągu roku.
Dobra, gdzie jest problem? Problem często pojawia się, jak już robimy te nasze sprawności na cyklach, jak już zrobimy naszą sprawność, jak już powiedzmy zaplanujemy ją, że będziemy robić ją fabularnie, z Hakofoniksem zrobimy to, z jakąś inną postacią to, z jakąś inną postacią to, to okazuje się, że jak przychodzi do rozdawania, to rozdajemy każdemu i nie bardzo patrzymy, który zuch faktycznie zasłużył. I to jest zagrożenie. To jest duże zagrożenie w naszym dwudziestym pierwszym wieku, ponieważ dzieci już są nauczone tego, że one wszystko mogą. I one oczekują, że wszystko będą miały, a nic nie zrobią. To jest bardzo zła postawa, którą nie możemy kreować u dzieci. I właśnie sprawnościami jesteśmy w stanie zaplanować dobrą pracę, jeśli dobrze to ogarniemy. Rozwiązaniem są karty sprawności. Co dają nam karty sprawności? Karty sprawności dają nam to, że jak zuch dostanie taką kartę sprawności, to on będzie bardziej świadomy, że robi tą sprawność. Tym bardziej zajara się tą sprawnością, bo on będzie świadomy, że będzie robił tą sprawność. dziesięć minut każdej zbiórki poświęcamy na to, żeby siąść w kręgu rady z zuchami i pytamy się: Zuchu, Zuchy, jak myślicie, co zrobiliśmy dzisiaj, żeby przybliżyć się do sprawności świętego? I zuchy chętnie odpowiadają: dobra, przyszedł święty Józef, razem ze świętym Józefem coś tam robiliśmy, on nam opowiedział historię. To myślę, że tak, że opowiedział nam historię, więc poznaliśmy świętego, coś tam z nim zrobiliśmy, potem zrobiliśmy scenkę i zuchy same się nakręcają. Zuchy przez to, że one to powiedziały, zapamiętają to trzy razy bardziej. No i co? Zapisujemy jedno, dwa słowa i każdy zuch zbiera podpis i co zbiórkę powtarzamy ten proces. Co zbiórkę powtarzamy, zuchy się nauczą, że sprawność, jeśli chcą zdobyć, to muszą zapracować. Rozdawanie sprawności. Jak wygląda? Na koniec cyklu, kiedy już powiedzmy powoli zapełniają się te kratki kart sprawności, to przychodzi czas, kiedy trzeba rozdać sprawności. I teraz to jest ważne. Nie rozdajesz każdemu zuchowi, który ma połowę zadań. Wymieniasz kartę sprawności za sprawność. Jeżeli jakiś zuch nie zrobił, to musisz go zmotywować i zaproponować mu: dobra zuchu, to ty zrób jeszcze jedno zadanie, masz na to tydzień, za tydzień pokażesz mi, jak zrobiłeś takie zadanie. Jak to zrobisz, dostaniesz sprawność. I po pewnym czasie, bo to nie jest tak oczywiście, że za pierwszym razem wszystkie zuchy już załapią. Po pewnym czasie zuchy załapią system i będą bardzo sumiennie wykonywać sprawności.
Podczas gry była jedna różnica. Jedna różnica, którą powiedzmy, która była powiedziana na aktualizacji sprawności. Są dwupoziomowe sprawności. Pierwszy poziom i drugi poziom. My w grze użyliśmy trzech poziomów sprawności. Normalnej, srebrnej i złotej. Tylko po to, żeby powiedzmy była szersza punktacja. To tak na potrzeby gry, no nie? Ale teraz tak, ważne jest to, żeby zrobić ten drugi poziom sprawności. No bo jak zuch, który już zdobył jedną sprawność, ma robić drugi raz sprawność, a nic za to nie dostaje, to mu się nie chce. I ja też tak miałem kiedyś w gromadzie, jak pierwszy raz prowadziłem gromadę siedem lat temu, to zuchy mówiły, że no mi się nie chce zrobić sprawności. A jak wprowadziliśmy złotą nić, złotą i srebrną nić, jak zrobisz jeszcze raz, będziesz miał srebrną nić. To zuchy, kurde, ale to będzie fajnie wyglądało na mundurze. I od razu robią, no nie? I teraz tak jakby nie ma problemu, bo zuch wie, że to nie jest tak, że, że na pierwszej sprawności się kończy, bo on później patrzy na swój mundur, na swoje ramię i pokazuje, no patrz, a ja mam trzy sprawności złote, dwie sprawności srebrne. Więc można robić sprawności i srebrne, i złote. Zachęcamy Was do tego. Ważne jest to, żeby to było odznaczone. Tutaj są dwa sposoby. Albo można wziąć marker, taki srebrny lub złoty i malować obwódki, to jest bardzo szybkie, albo można dać zuchom złote nici. One są do kupienia w każdej pasmanterii albo na internecie. Dobra, faza trzecia, podsumowanie roku. Po kolonii kupujemy pizzę, kupujemy kolę, jedziemy w góry, jedziemy na dzień, dwa, odpoczywamy, gadamy o gromadzie. Gadamy, co wyszło, co nie wyszło w tym roku i co można wprowadzić w następnym. Tak, żeby w przyszłym roku poszło nam trochę lepiej. Słuchajcie, jeśli macie ochotę, powiedzmy, tutaj jest kod Q R i link do naszego planu pracy, naszego lubelszczyźnianego. To jest taki nasz, powiedzmy, szablon, który my sobie opracowaliśmy. Tam też znajdziecie trochę takich podcastów, gdzie jest wytłumaczone, jak każdy element zrobić po kolei. Jak zrobić charakterystykę, jak zrobić charakterystykę gromady, cele, harmonogram, jak to wszystko dobrze zaplanować. Też powiedzmy w liczbach, jak to dobrze zaplanować. E, Także serdecznie Was tutaj zapraszamy, jeśli macie ochotę. No i co? Na tyle ten, ten filmik. Czołem. Do zobaczenia na kolacji.